Cześć kochani, jak widzicie po tytule, dzisiaj będzie filmik, o który Was pytałam już jakiś czas temu, czy macie na niego ochotę. W międzyczasie też pojawiały się jakieś pytania, komentarze, e, czy polecam, co myślę, co sądzę, a myślę, że to też jest taki temat teraz dosyć na czasie, ponieważ e, ostatnio właśnie Maksyneczka w niekosmetycznych, e, oczywiście w bublach powiedziała, że e, za bardzo tych pędzli nie lubi. Oczywiście e, dzisiejszym bohaterem odcinka są pędzle z Real Techniques. Ja tych pędzli trochę mam. To są pędzle, które mam już e, niektóre po półtora roku, po rok, także dosyć często, gęsto używane. Jeśli jesteście ciekawi mojej opinii ogólnie na ich temat oraz na temat poszczególnych zestawów, które mam, zapraszam do oglądania. Na początek zacznijmy od tego, co to są pędzle, skąd są pędzle Real Techniques. Są to pędzle stworzone przez siostry, siostry z kanału pixiewoo, która Wam zostawię oczywiście link na dole, jeśli ktoś by jeszcze nie oglądał. Z tego, co wydaje mi się, co słyszę po akcencie, są to Brytyjki, jeśli Amerykanki, to mnie poprawcie. Dwie piękne siostry wizażystki, które właśnie puściły swoją linię pędzli. Zestawy możemy kupić, możemy kupić pojedyncze sztuki, są teraz też limitowanka, widziałam, że wyszło takich, takie z takimi srebrnymi trzonkami, chyba tam cztery czy pięć pędzli jest. I powiem Wam ogólnie tak, że ja uważam, że to są pędzle w porządku, ale wcale też moim zdaniem skromnym nie odbiegają one od jakości pędzli na przykład naszego rodzimego Hakuro, ale nie są lepsze moim zdaniem od na przykład pędzli z Zoevy. Nie będę ich tutaj porównywała do pędzli Glam Brush, ponieważ je cały czas używam. Nie mam jeszcze takiego wyrobionego zdania jak na temat innych marek, które u siebie mam. Uważam, że to są pędzle dla takiej dziewczyny, która się zaczyna malować, ale też z drugiej strony, jeśli zaczyna się malować, to nie powinna moim zdaniem też inwestować w te pędzle, ponieważ pędzle z Hakuro są tańsze, a również bardzo dobrej jakości i te z Hakuro to są moje pierwsze i one są cały czas w bardzo dobrym stanie. Nic się z nimi nie dzieje, tam może jakieś pojedyncze sztuki mnie zawiodły, ale jeśli macie jakąś tam większą kwotę lub lubicie pędzle, lubicie, kiedy one fajnie wyglądają, to warto też może tymi się z, zainteresować.
Te pędzle różnią się tym od
Od tych, które ja mam, że one mają takie trzonki, że można je po prostu tak postawić, ale przez to, że one właśnie mają też takie szerokie trzonki, to jeśli macie, jeśli jesteście wizażystkami, to na pewno zajmują Wam więcej miejsca, na przykład takie pędzle niż taki pędzel do pudru, ponieważ on po prostu ma większą tutaj przegródkę i e, przegródkę, większy obwód i po prostu możecie mieć na przykład problem ze wstawieniem ich do e, właśnie do pasa wizażysty. Bo z drugiej strony, kto ma ochotę stawiać piętnaście pędzli w rzędzie na toaletce, moim zdaniem lepiej wyglądają postawione właśnie w takich e, pudełkach, opakowaniach. Od którego może zacznę, to pędzel taki pojedynczy, e, który ja kupiłam jakiś, e, jakiś czas temu.
pędzel, od
E, nie zgubił żadnego włosia, to jest pędzel Powder Brush, czyli pędzel do nakładania pudru.
Duży pędzel, ale on wcale taki miękki i super zbity nie jest. On mimo że cały czas jest prany, też często nakładam na niego odżywkę, odpowiednio je suszę, bo suszę je w tych też takich właśnie specjalnych pokrowcach do suszenia, na pewno wiecie, co mam na myśli, to on jest jednak cały czas dosyć kujący. Przez to, że jest taki dosyć kujący, wcale nie jest tak mega miły, to on bardzo mocno pyli produkt. Podkła- puder właśnie z Maka, który mam, który też jest przeciętniakiem, ale używany przy tym pudrze bardzo szybko dotknął denka, ponieważ on bardzo mocno jakby tak kruszy tą strukturę. Dużo dziewczyn mówi, że one są mega miękkie, że ten jest mega miękki, że jest świetny. No fakt faktem jest, jest duży, ale no to nie jest coś, po co ja często sięgam. Najczęściej sięgam jednak po ten pędzel z Wilkinsona, który kosztuje cztery funty, ten kosztuje około dziesięć funtów na sztuki i bym powiedziała, że ten jest lżej, cięższy, ja lubię ciężkie pędzle. On też jest większy w przekroju, ten z Wilkinsona jest mega miękki. Dużo z Was wiem, że go kupiło, że jest z niego zadowolone i to jest po prostu czysta przyjemność. Ten jest jednak takie lekkie uczucie kucia, to nie jest tak miłe i przyjemne i przez to, że on też ma taką strukturę trochę bardziej kującą, przynajmniej ten pędzel i w moim przypadku to jest takie odczucie, że często nakładany właśnie puder na podkład tym pędzlem, ten puder widać, widać jakby po prostu taka bardziej pory widać. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Dajcie znać, czy Wy go macie i jak on się u Was sprawdza i czy go lubicie.
Kolejny pędzel, który lubicie.
Miałam jako pojedynczą sztukę, to był Expert Face Brush i to jest pędzel bardzo, bardzo takim specyficznym kształcie. W sumie nie mam nic innego, co wygląda tak samo. To jest właśnie to włosie chyba typu, nie, to nie Duo Fiber, to nie jest. To jest w każdym razie specjalny rodzaj syntetycznego włosia. E, tutaj jest bardzo e, mocno zbity i on dosyć fajnie rozprowadza podkład, e, ale bo nie powiedziała, że podkład nakładany tym pędzlem, a na przykład pędzelkiem z Hakuro H pięćdziesiąt jest jakaś różnica. Może by ktoś tam powiedział, że flat topem jest większe krycie, ale tym y, też uzyskałem podobny efekt y, do każdego podkładu, czy jest bardziej lejący, czy bardziej gęsty, czy nawet do bazy macie go ochotę go używać. E, także jest w porządku, często po niego sięgam, ponieważ moje ulubione rodzaje pędzli to są właśnie pędzle do podkładu, e, także Expert Face Brush, no mam, bo mam, ale to też nie uważam, że to jest jakiś hit, że super jest. E, dziesięć funtów to jest moim zdaniem dużo jak za taki pojedynczy pędzel, ponieważ na przykład w Glam Shopie, w Zoevy czy z każdej innej firmy e, poniżej dziś pięć siedem funtów można zapłacić za dobrej jakości pędzel, e, ale jeśli lubicie właśnie taki design, to to również czemu nie? Co jest ogromnym plusem tych pędzli, to to, że one nie mają skuwki, czyli na przykład w momencie prania tych pędzli woda się tutaj nie dostaje, wiecie, że klej się jakby nie odłączy od reszty pędzla i to też może być plusem na ich żywotność, chociaż z Real Z, z Hakuro żaden wcześniejszy pędzel jakby e, mi się e, po prostu nie, nie zepsuł, włosie z niego nie wypadło.
Kolejne
Pędzle to będą pędzle, które możecie kupić w zestawie, w takiej e, czwórce. E, pędzle te też są pakowane w takich jakby pokrowcach, e, takich, ja to mówię, w sarkofagach, bo to tak wygląda. I dla mnie te, te właśnie te pojemniki, te pokrowce są tak naprawdę bezużyteczne, ponieważ nie mam e, dwumetrowej toaletki, na której mogę sobie wszystko ładnie poustawiać i wyeksponować i widzieć wszystko jak na wystawie. E, Te pokrowce są dla mnie niepraktyczne, ja wszystkie, które miałam, powyrzucałam, ale takie coś jest, gdybyście nie wiedzieli, to Wam po prostu wspominam. To jest zestaw, który kosztuje około dwadzieścia dwa funty. Także jak ktoś powiedział za cztery pędzle, to wcale nie jest tak, aż tak źle. Tylko że z tego zestawu tak dla mnie naprawdę takimi dobrymi pędzlami są te dwa i może od tych lepszych zacznę. Pierwszy pędzelek to jest taka, taki bardzo mały pędzel, pędzel do nakładania pomadki. On bardzo precyzyjnie nakłada pomadkę. Nie mam innego pędzla do nakładania pomadek tak precyzyjnie i innego w sumie nie szukam, ponieważ uważam, że ten jest świetny. Bardzo fajnie ma ściętą końcówkę, fajnie, fajnie jest zbity, można tylko precyzyjnie naprawdę nie usta wyrysować, także ten pędzelek się mnie świetnie sprawdza i bardzo go lubię. Oraz pędzel do podkładu, czyli buffing, buffing brush, równie dobrze się sprawdzi do pudru, jeśli macie ochotę, czy do konturowania, do różu. Taki bardzo uniwersalny pędzel, który się fajnie pierze, też te pędzle nigdy żadnego mi włosia nie zgubił, to powinnam o tym też wspomnieć. Fajnie nakłada podkład, fajnie, szybko się do tego sprawdza, też dobrze się sprawdza do produktów kremowych, także jeśli macie na przykład bronzer czy róż w kremie, to również myślę, że się świetnie sprawdzi i na pewno znajdzie miejsce po prostu w każdej toaletce, także to jest również coś, co fajnie się z Real Techniques u mnie sprawdza. Oraz dwa takie bardzo przeciętne pędzle. Tutaj mamy pędzel, który się nazywa Contour Brush i również uważam, że jest dosyć fajny do, do konturowania, ale mam lepsze, na przykład jak ten z, z Zoevy, który Wam kilka razy pokazywałam. To też jest oczywiście zależne od, od typu twarzy, od kształtu twarzy, od naszych budow, od naszej budowy, od naszych proporcji, ale ja osobiście bardziej dla siebie preferuję ten sto pięć z Zoevy, który jest właśnie naturalnego, ten jest właśnie z tego syntetycznego, także tutaj możecie zobaczyć, jak on, one przy sobie wyglądają. Tego nie lubię do konturowania, ponieważ on nie ma takiego szpiczastego zakończenia, on jest taki bardziej okrągły i ta powierzchnia do konturowania sprawia to, że to konturowanie jest takie grubsze, mniej precyzyjne, nie tak fajne jak właśnie tym pędzelkiem z Zoevy. E, Także dajcie znać, jaki wy lubicie najbardziej pędzel do konturowania. Ja zdecydowanie e, lubię Zoevę.
Także po prostu tego używam, ale jakoś tak, e, kiedy <laughs> zoeva jest brudna. E, oraz pędzel, który jest dla mnie absolutnym bublem, absolutną porażką i nie rozumiem tego, jak dziewczyny, dwie dziewczyny, nie jedna, dwie, które są makijażystkami, które robią maki-, makijaże, tutoriale, mogą twierdzić, że pędzel, który się nazywa, e, nazywa się e, Pointed Foundation Brush, czyli taki pędzel do e, miejscowego nakładania podkładu, jest dla kogokolwiek. Zobaczcie, jaki on jest mały. Pędzel języczkowy, okej, rozumiem, sama takiego nie mam i chętnie bym spróbowała tego klasyka, ale ten pędzel jest tak mały, że mi by zajęło chyba rano czterdzieści minut nakładanie nim podkładu. E, absolutnie się do tego nie daje, przez to właśnie, że jest taki mały. Do czego miałby się niego nadawać? Do wklepywania pudru, żeby zrobić to jakąś taką szpachlę, bo on nie jest miękki, tylko jest właśnie taki e, płaski. E, on może byłby dobry, gdyby był, był większy i bardziej zbity. Jest mega mały i ja go jednak używam do nakładania maseczek. Po prostu leży u mnie w łazience e, koło maseczek i zawsze e, tak sobie równomiernie maseczki nie rozkładam. Do tego się sprawdza fajnie, ale do podkładu no, nie ma takiej opcji. No, czy ktoś ma... Zobaczcie, jaki on jest mały. On jest po prostu, to jest trzy dni po prostu malowania się e, i przy okazji jakichś chyba ćwiczeń. Zamiast ćwicz, jeśli nie chcesz ćwiczyć z Chodakowską, to kup sobie pędzel z Real Techniques do nakładania podkładu, to będziesz miał po prostu półgodzinne ćwiczenia przy makijażu zapewnione. Gwarantuję. To jest zestawem najmłodszym, ale myślę, że i tak mam go około roku czasu. To jest właśnie ta biała, limitowana kolekcja, która jest cały czas dostępna, także nie lubię, kiedy ktoś mówi, że coś jest limitowanką, ja po to biegnę, a to jest cały czas dostępne, takie oszustwo. E, pędzel, którego, który z tego zestawu lubię najbardziej, który naprawdę uwielbiam e, do nakładania rozświetlacza, ponieważ to jest właśnie zestaw e, Duo Fiber, czyli podwójne włosie, e, takie biało-czarne pędzle, bardzo ładnie wyglądają, takie eleganckie i ten pędzelek to jest właśnie Duo Fiber Contour Brush. Powiem Wam, że do konturowania e, fajnie na takich delikatnych cerach, jeśli ktoś na przykład cerę trądzikową chce nakładać punktowo, tylko trochę rozświetlacza czy e, jakieś inne produkty, to jak najbardziej do, do nakładania e, pudru pod oczy sprawdza. Do rozświetlacza jest genialny, nie mam lepszego. On do, nadaje jedynie naszej twarzy taką mgiełkę, taki błysk koloru. Dzisiaj też im nakładałam e, taki nowy, co dostałam z Maka. I to jest taka po prostu mgiełka, taka tafla, delikatny blask. Żadnym innym pędzlem nie jestem w stanie zrobić tego tak, jak mi się podoba, ponieważ inne pędzle, na przykład tak jak ten z Zoewy, który ja najbardziej lubię do bronzera, do konturowania, on jest tak naprawdę przy highli- Lux Highlighting, czyli do rozświetlacza. No tym nakładając rozświetlacz robię sobie kreskę, a tym robię sobie po prostu taką mgiełkę, także zdecydowanie najlepszy moim zdaniem pędzel, jaki trafiłam do tej pory do rozświetlacza, to jest właśnie z tej białej serii ten średni jego rozmiar. Pędzel, który jest największy, który jest właśnie do Duo Fiber Face Brush, czyli do twarzy. Powiem Wam, że ja bardzo lubię nakładać nim podkład z Estée Lauder Double Wear, czyli ten podkład mocno kryjący, ponieważ on daje nam takie lekkie wykończenie. Uważam, że jest również fajny dla Dla dziewczyn, które mają cerę wrażliwą, ponieważ on jest po prostu taki bardzo delikatny. To włosie jest fajnie wyprofilowane. Pracujemy Ups, pracujemy właśnie tylko tymi białymi włosami, także bardzo delikatny, fajny efekt możecie uzyskać do nakładania pudru, mimo że to jest Duo Fiber, u mnie też się fajnie sprawdza, do grubszego rozcierania również fajnie i to jest właśnie moim zdaniem bardzo fajny zestaw, bardzo fajne duo i tego malucha, na którego tak popatrzyłam i sobie myślę, no nie no, kolejne, co one zrobiły, kolejny jakiś taki dziwny pędzel, no bardzo lekki, bo malutki wiadomo, ale on jest tak dziwnie ubity, ma dziwny kształt, ni to ma czubek, ni to nie, ale ten czubek jest tak mały, że aż dziwny. Fajnie się sprawdza do nakładania pigmentów, na przykład na środek powieki, na mokro, kiedy nakładacie, czy na przykład na nakładania cieni na mokro w formie takiej mgiełki. Fajnie się sprawdzał, ja go używałam do konturowania nosa, ale to jednak trochę zajmowało, ponieważ to włosie jest takie po prostu jak takie tanie chińskie pędzle, te takie zestawy za pięćdziesiąt pędzli za dziesięć funtów, czy tam za kilka dolarów. To jest właśnie taki, taki pędzel, ale chciałam go do czegoś po prostu używać, używałam go do nosa, ale od kiedy mam pędzelek Ale od kiedy mam pędzelek właśnie od Hani, czyli Glam, Glam Brush zero dwa, to jest taki pędzel właśnie z, również z podwójnego włosia, tylko naturalnego i on się dużo lepiej sprawdza do, do właśnie konturowania nosa, też fajnie do oczu, ale do nosa również go bardzo lubię i zobaczcie, jaka jest różnica w nich. Widać, że ten jest ubity, ten jest taki pusty, on jest po prostu pusty, tutaj ścisnę, mogę ścisnąć go i, i nie ma. Tutaj jednak tego włosia jest, czuć, że ono jest. Dużo bardziej precyzyjny szpic, więcej włosia do, do pracy. Tutaj to jest taki pędzel, którym ja po prostu na chama, że tak powiem, szukam zastosowania. Ja bym go z tej kolekcji po prostu z tego, z tej trójki wyrzuciła, obniżyła cenę zestawu i wtedy nikt by na ten zestaw nie narzekał, także te dwa jak najbardziej, ten taki po prostu nie rozumiem, nie rozumiem po, do co, po co, do czego. Do pokazania ostatni zestaw pędzli, czyli pędzle do oczu. Uważam, że ten zestaw jest Wam najbardziej zbędny, że z niego będziecie korzystało najmniej, ponieważ zaraz Wam pokażę dużo lepsze e, odpowiedniki tych pędzli. Najgorszy pędzel, po prostu, który Real Techniques moim zdaniem wypuściło, to jest pędzelek do eyelinera. Zobaczcie, nie wiem, jeśli go nie macie, to Wam pokażę z bliska, jak on wygląda. O, to jest po prostu tak grube, e, grube włosie, które jest... Nie ma osoby na świecie, która byłaby w stanie zrobić sobie tym kreskę. E, pokażę Wam, e, jak wygląda e, dla porównania. Pokażę Wam, jak cienka kre-, jak cienkie e, włosie i jak mało włosia jest w naprawdę precyzyjnym i fajnym pędzelku e, z Zoevy. To jest pędzelek o numerku trzysta piętnaście Fine Liner.
I to jest naprawdę bardzo cienki pędzel, który się świetnie nadaje do eyelinera, e, który jest fajnie wyprofilowany i z-, zrobicie nim zarówno k-, taką cienką, jak i grubą kreskę. Tym nie jesteście kreski z-, e, zrobić w ogóle. Kilkukrotnie próbowałam i jedyne jakieś zastosowanie go czasem gdzieś tam użyję do, do rozświetlania, e, kącika czy, e, łuku brwiowego, ale tak naprawdę do tego celu mogę znaleźć każdy inny pędzel, którego używam podczas makijażu, albo nawet zrobić to palcem. I to jest moim zdaniem zbędny pędzel. I nie rozumiem, kolejny raz powiem, jak makijażystki wypuszczają coś takiego. Kolejny pędzel, który moim zdaniem również jest y, bublem, to jest pędzel do brwi, który jest e, sztywny, fajnie ścięty, ale moim zdaniem za gruby, e, źle wyprofilowany.
Nie ogarniam.
No kolejna po prostu porażka, coś, czemu ciężko jest znaleźć zastosowanie. Ja czasem używam go do robienia takiej grubszej kreski cieniami e, nad górną powieką lub do malowania dolnej powieki. Do brwi jest za gruby, e, to jest zbyt, zbyt duża powierzchnia. Pokażę Wam naprawdę fajny pędzel do brwi, który ja osobiście lubię, e, lub kilka innych jego zamienników. Tutaj mam Real Techniques, a tutaj mam trzy inne pędzelki do takiego bardzo precyzyjnego e, malowania brwi. Pędzel z Zoevy. Zobaczcie, ile on jest cieńszy i on jest bardziej lepiej wyprofilowany od tego z Real Techniques. E, <laughs> naprawdę, tu jest, jeszcze Wam powiem, dwieście trzydzieści, dwieście, nie, trzysta dwadzieścia dwa Brown Line. Naprawdę genialny, mega precyzyjny pędzel. To jest po prostu zbyt grube. Jeśli macie chyba jedną taką monobrew na całe czoło, to jak najbardziej, ale tak e, raczej to się u Was nie sprawdzi. E, tutaj też inny pędzelek, to jest akurat pędzelek do e, tej, wiecie, jaskółki, do eyelinera. Ale też fajnie się nim bardzo precyzyjnie maluje brwi. E, to jest Wing Line trzysta siedemnaście, również z Zoevy. E, I zobaczcie, ile bardziej to jest właśnie wyprofilowany ten pędzel, ile jest bardziej e, szczuplejszy. E, no naprawdę jeszcze ewentualny jeden jego e, lepszy, e, lepszy zamiennik to jest na taki pędzelek z Cosmopolitan, taki zestaw e, kilku pędzelków do oczu, który to jest jeden z pierwszych, który w ogóle kupiłam. On trochę straci, stracił kształt, ale mimo że trochę stracił kształt, to dalej się fajnie do brwi sprawdza. E, no ten, porażka, porażka. Nie. Inny pędzelek to jest e, pędzelek Accent Brush, o ile dobrze e, pamiętam, czyli taki mały pędzelek, e, bardzo precyzyjny, ale też dosyć twardy.
Nie lubię.
E, można nim nakładać e, cienie na dolną powiekę, czy robić właśnie jakieś akcenty, ale on dosyć mocno szarpie to, e, szarpie to oko. Dużo fajniej się moim zdaniem sprawdzają pędzelki typu e, właśnie pencil brush z, e, z włosia naturalnego, to syntetyczne jest jednak nieprzyjemne. On jest w ogóle tak wyprofilowany, taki kształt e, gumki. Jest dosyć płaski. E, tu akurat mam chyba z Zoevy, e, ale mam jeszcze taki e, właśnie Pencil z, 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 z Zoevy, nie, Zoeva i, i Hakuro. Także dla porównania macie je koło siebie. No ten no nie jest przyjemny, lepiej się jednak pracuje włosiem naturalnym, które jest miększe, tym bardziej, że to jest dolna powieka. Wiadomo, nikt tu nie chce mieć zmarszczek, a tym to tak możemy jednak tutaj zbyt często e, ciągnąć. Do rozmazywania górnej e, kreski jako bazy też tak średnio, są inne pędzle, które się tego dużo fajniej sprawdzą, także to jest taki kolejny zawód dla mnie z Real Techniques. Oraz dwa pędzle, które nie powiem, że nie używam, bo używam, używam ich zarówno do cieni, do korektora, punktowo do korektora, ale to są również pędzle, które znajdę ich lepsze zamienniki, lepsze odpowiedniki. Tego używam na dzisiaj, na mokro nakładam po prostu cień na całą powiekę. On ma bardzo taki dziwny kształt i w sumie dla mnie taki, no, taki zbędny. Nie znam nazwy, ponieważ tutaj już mi się niestety ona zmyła, ale on jest właśnie taki, jak widzicie, trochę dziwnie wyprofilowany, dosyć duży, taka łopatka bym powiedziała, tutaj bardziej taka rozkloszowana. Można nie fajnie nałożyć cień, cień na całą powiekę i rozblendować, ale do tego również znajdę masę innych pędzli, dwieście dwadzieścia siedem Soft, Soft Definer, coś niby na ten właśnie kształt, ale dużo bardziej precyzyjne, dużo bardziej miękkie, fajniej wyprofilowane, wyprofilowane, ponieważ to włosie jest tutaj jest takie bardzo, bardzo puste i również to włosie bardzo mocno e, przyłożone do cieni e, je pyli. To na przykład się często nie dzieje przy używaniu innych pędzli, także też e, średnio. I tutaj jeszcze jeden pędzelek, to jest chyba e, Deluxe Crease Brush, nie wiem, ponieważ tutaj znowu mi się e, zdarły napisy. To jest taka gumka, właśnie powiedziała, taki duży cień, gumka, fajny do, do nakładania korektora e, punktowo czy pod oczy, do nakładania cienia na całą powiekę, ale już do, roz, do rozblendowywania zbyt twardy, zbyt zbity. E, to włosie jest tutaj dosyć miękkie i mocno zbite, ale czy aż tak mocno zbite pędzle przydadzą nam się do oczu? No, ja osobiście za takimi nie Podsumowując moją rodzinkę z Real Techniques, mogę powiedzieć, że to są pędzle e, trochę za drogie, niektóre są bardzo nieprzemyślane.
Przepadam.
E, mam kilku swoich ulubieńców, kilka pędzli, których bym na pewno nie oddała. E, mam też kilka takich, które uważam, że są po prostu no bublami. Ten, ten do eyelinera, e, ten też jest taki ok, ale dziwny. Ten do pudru, no też szkoda gadać po prostu. Jestem bardzo ciekawa, jakie jest wasze zdanie na temat tych pędzli, ponieważ wiem, że sporo z Was je ma. E, nie mówię, że to są pędzle złe, e, ale uważam, że jak na kogoś, kto jest makijażystką i wypuszcza swoje pędzle, to powinien trochę bardziej jakby je przemyśleć i jeśli widzi, że są błędy, bo czy naprawdę Da się zrobić tę kreskę, jeśli się nie da i słyszysz tyle razy, że się nie da, wycofaj to, ulepsz albo po prostu udaj, że tego nie było, a nie produkuj to dalej, ponieważ no to jest taki zawód. Mam tych pędzli dużo, e, jedne lubię, drugie są ok, jedne uważam, że są bublami, sami słyszeliście, także zdanie mam mieszane. E, miałam też gąbeczkę z Real Techniques, e, którą bardzo lubiałam, e, która kosztowała sześć funtów. Uważam, uważam, że jak za sześć funtów to był naprawdę bardzo fajny produkt. Robiłam też jego filmik, e, porównanie do Beauty Blendera, podlinkuję Wam na dole. Jedyna różnica jest taka, na chwilę obecną mogę to teraz powiedzieć, że Beauty Blender mam dalej, a gąbka z Real Techniques jednak szybciej straciła fason i po prostu wylądowała w koszu, także jest krótsza jej żywotność, ale też jest e, tańsza, przez co jeśli nie macie aż osiemdziesięciu złotych na gąbkę, to za dwadzieścia czy za trzydzieści można sobie pozwolić na tą z Real Techniques lub po prostu na e, Glam Sponge, który jest jeszcze tańszy i też myślę bardzo fajny. E, także w ten sposób prezentuje się moja taka recenzja, moje podsumowanie po jakiś e, półtora, między rok a dwa lata powiedzmy używania pędzli e, Real Techniques. Dajcie znać, jaka jest Wasza opinia, co o tych pędzlach sądzicie, e, czy macie podobne zdanie na temat tych poszczególnych bubli, takie jak ja, a może jednak je uwielbiacie. E, I dajcie znać, czy macie ochotę na, za jakiś czas na taką moją recenzję, moje pierwsze takie e, grubsze wrażenia na temat pędzli z Glam Shopu, czyli właśnie Glam Brush. Ja Wam już dziękuję za oglądanie, czekam na komentarze, trzymajcie się ciepło. Pa, pa!